czterdzieści lat, szanowni państwo, czterdzieści lat czekamy na medal na czterysta metrów. Natalia czeka krócej, dwadzieścia pięć. I pierwszą swoją okazję wykorzystała do trzech razy sztuka, bo był finał na czterysta metrów w dziewiętnastym, był w dwudziestym drugim, ale nie biegła w nim Natalia Kaczmarek. Przyszłaś tutaj do nas i mówisz, czemu to tak musi boleć? A wprost proporcjonalnie cieszy?
Chyba cieszy bardziej. Jakbym miała zrobić to drugi raz, to też bym to zrobiła.
Mówiliśmy w tym roku wiele razy, że te biegi się różnie układają pod względem torów, że zawsze te rywalki najgroźniejsze gdzieś tam za twoimi plecami. A tutaj Isada Williams, ta trzecia, i ta Marileidy Paulino, ta druga przed tobą. To pomogło, to ustawienie na torach?
E, tak muszę powiedzieć, że jak analizowałam z trenerem ustawienia wczoraj, że już przeanalizowaliśmy, jak e, są ustawione te tory, to bardzo się cieszyłam i stwierdziłam, że lepiej nie mogę trafić, więc choć ten raz zdarzyło mi się naprawdę duże szczęście. E, I uważam, że naprawdę było dobrze, bo Klaver była za mną, ona mnie szybko dogoniła, ale ja zachowałam gdzieś tam ten trzeźwy umysł i cieszę się, że goniłam te najmocniejsze rywalki jednak.
Ale mówiłaś też, zanim jeszcze na antenę weszliśmy, one pędziły jak szalone. To był szalony bieg, to był bieg, to był finał Mistrzostw Świata. Finały Mistrzostw Świata na ogół muszą być szalone.
Tak, finały mistrzostw są szalone i cały czas przed biegiem powtarzałam sobie, nie daj się podpalić, bo wiesz, że twoim, końc- e, twoim atutem jest końcówka, dziewczyny są sprinterkami i pewnie są szybsze od siebie, ale wiedziałam, że tu trzeba zachować, e, że tak powiem, trzeźwy umysł, bo zazwyczaj jednak e, ten pęd na początku nie popłaca.
A stres? Stres twój narzeczony. Konrad Bukowiecki mówił, Natalia zawsze przed biegiem się stresuje. Ten stres był, ten stres był inny dzisiaj niż przed Diamantową Ligą?
Mało stresuję. Ja przed biegiem się mało stresuję, szczerze mówiąc, i myślę, że największy stres był wczoraj. Wczoraj miałam taką, cały czas gdzieś to, chciałam, nie chciałam tego dopuszczać do siebie, ale cały czas gdzieś z tyłu głowy miałam to Eugene i chęć tego pokazania, że mogę być w finale, że jakby należy mi się to, że biegam po prostu tak szybko, że powinnam tam być i dzisiaj już biegłam dla przyjemności. Wiedziałam, że spełniłam swoje marzenia, że może być tylko lepiej i stało się.
Musimy chyba sobie opowiedzieć o, o tym człowieku, z którym pracujesz na co dzień, Marek Rożej. No bez niego byłoby pewnie inaczej, byłoby trudniej. Bardzo spokojny yy, mężczyzna, bardzo doświadczony, jeśli chodzi o sport, fantastyczny taktyk, no i trener.
Tak, bardzo, bardzo dziękuję mojemu trenerowi za to, że ma do mnie cierpliwość, bo naprawdę nie zawsze jest ze mną lekko, wiem, że mam swoje humory, ale wydaje mi się, że odpłacam to i sukcesami na treningach, bo naprawdę zawsze daję z siebie wszystko i on też o tym wie. A myślę, że to on wierzył we mnie najbardziej, on od początku wierzył w ten medal, chociaż starał się tego nie powtarzać. Starał się krążyć wokół mnie, odganiać wszystkich, żeby inni też nie, nie nakładali na mnie presji, ale wiem, że on wierzył. Także bardzo mu dziękuję i dziękuję również mojemu fizjoterapeucie, bo no, współpraca układa się świetnie. I mam teraz taką ekipę przy sobie, trener, fizjoterapeuta, Konrad, który też zawsze jest ze mną na tych wszystkich zawodach, to mnie bardzo cieszy, że no nie może być lepiej. I to widać.
Jest uśmiech, ale wszystkie te twoje odpowiedzi są takie stonowane. Mam wrażenie, jakbyś jeszcze nie do końca wierzyła, jakbyś jeszcze nie do końca rozumiała, co do, czego dokonałaś, że jesteś wicemistrzynią świata. Coś, co nam się wydawało przez wiele lat w ogóle czymś absolutnie niemożliwym do osiągnięcia przez Europejkę, przez Polkę.
To na pewno, na pewno powoli to do mnie nie dociera, bo po pierwsze zmęczenie jest ogromne, <laughs> więc muszę chwilę odpocząć. Po drugie właśnie myślę, że muszę usiąść, zrozumieć to, co się stało, że właśnie mam ten medal i myślę, że dopiero wtedy do mnie dotrze.
Dziękuję bardzo. Gratuluję bardzo. Szanowni Państwo, mówiła do Państwa wicemistrzyni świata na czterysta metrów. Tak wygląda srebro, ale to jest atrapa. Ale to jest atrapa, dlatego że jutro... Tak, będzie dekoracja prawdziwa. <laughs> Nie, będzie jeszcze dekoracja. Szanowni Państwo, kończymy, kończymy transmisję w jedynce, natomiast proszę obejrzeć ten bieg jeszcze raz, a potem, a potem w T V P Sport będziemy kontynuować, no bo tam jest tata, tata Natalii, tata się popłakał, no bo jak się nie, nie popłakać ze szczęścia, skoro się ma taką srebrną córkę, a dla nas złotą. Kłaniamy się z Budapesztu.